Witajcie. Dzisiejszy filmik nie będzie poradnikiem, lecz opowiem Wam o najnowszej aktualizacji gry. Dokładnie nie będę Wam opowiadał własnymi słowami, tylko przetłumaczę Wam filmik, który został nagrany przez twórców Hay Day. Także zapraszam do oglądania. Witam w następnym odcinku Daily News. Wiosna jest już za nami i mamy cały stos nowych i ekscytujących rzeczy w nowej aktualizacji. Mamy nowe gry w derbach, nowe maszyny produkcji i nowe sadzonki i nowe produkty. Całkowicie nowy typ dekoracji i dużo, dużo więcej. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.
Get ready to chill. We have a new derby.
Mamy nowe derby i nazywają się derby zrelaksowane. Tutaj są detale.
These are the details. The chill derby.
Zrelaksowane derby nie ma kompetycji czy tam konkurencji pomiędzy społecznościami. Nie będzie tu trzech najwyższych i trzech najniższych społeczności. Nie będzie promocji w lidze, ani liga nie może spaść w dół. I nie ma wyścigów pomiędzy społecznościami. W zrelaksowanych derbach zadania działają trochę inaczej. Tablica zadań pokazuje 12 rzędów z różnymi zadaniami. One będą wisiały 24 godziny. Przez ten czas ty i gracze w grupie możecie brać i wykonywać obojętnie jakie zadania chcecie. Nawet możecie wykonywać te same zadanie w tym samym czasie.
Above the stack.
Numer ponad kubkami pokazuje, ile jeszcze zadań się zostało w kupce. Nie ma już zadań w kupce? To nie problem. Za każdym razem, jak ktoś wykona zadanie, to kupka się odnawia. I możesz jeszcze raz wziąć to zadanie, nawet jeśli już je skończyłeś. Wszystkie zadania są bardzo łatwe. Nie można będzie usuwać zadań z tablicy. Nowe zadania będą pokazywać się co 24 godziny. Podczas tych derb Twoje zadania będą się codziennie resetować i Twoja społeczność będzie mogła zdobyć nawet więcej nagród. Króliczki zawładniają derbami. Przygotuj się na najśliczniejsze derby do tej pory. Króliczkowe derby, tutaj jest jak to działa. Króliczek się pokaże na ekranie derbów. Nasz koń może gonić tego królika. Ale za każdym razem nasz koń się posunie, to królik też się posuwa. Żeby złapać królika, społeczeństwo musi wykonać zadania z królikiem na czas. Podczas królikowego czasu każde zadanie wykonane przez nas Królikowy czas zadania dają punkty do derbów, tak jak w regularnych derbach. Królikowy czas będzie występował co jakiś czas i będzie aktywny przez krótko. Jak społeczeństwo złapie królika, wszyscy uczestnicy dostaną dodatkową nagrodę. Będzie czasownik, który informuje, kiedy będzie królikowy czas. Następnie, jak królikowy czas jest aktywny, to czasownik wskaże na jak długo. Królikowe derby będą połączone z innymi derbami. Oczekuj fajnych rzeczy, jak mystery królicze derby, a nawet zrelaksowane królicze derby.
Custom decorations. These are decorations.
Ta aktualizacja przyniesie Wam także nadzwyczajne dekoracje. Te dekoracje można będzie powiększyć i wybierać, jak one wyglądają za każdym krokiem. Zrób perfekcyjną dekorację dla swojej farmy. Na początek dostaniesz puste miejsce z derbów, walley i eventów i innych miejsc. Jak położysz puste miejsce na swojej farmie lub mieście, będziesz mógł je ulepszać. Każde ulepszenie ma dużo stopni i możesz sobie wybierać, co lubisz. Na razie mamy takie dwie dekoracje, ale je można udekorować jak się chce, jest dużo opcji do wyboru. Każde ulepszenie ma swoją cenę. Może to być pieniądz, vouchery albo coś nowego, co wprowadzimy. Niebieskie mapki. Możesz dostać niebieskie mapki z derb, walley, eventów i innych miejsc. Nowe roślinki to będą czosnek, lilia i burak.
There are also machines.
Mamy dwie nowe maszyny. Fondue Pot i Wok Kitchen.
And of course, new products.
Mamy też nowe produkty.
We have
Czekoladowe fondue, boczkowy fondue i serowy fondue. Smażony ryż, tofu, stir fry, pikantna rybka.
There's fancy
Mamy luksusowy torcik i śliczny bukiecik.
winter veggies,
Zimowe warzywka, burakową sałatę i chlebek czosnkowy. Tak dużo różnych smacznych produktów. To na tyle z nowości, które będą wprowadzone do gry Hay Day. Mam nadzieję, że podoba Ci się aktualizacja, że wszystko zrozumiałeś, co starałem się razem ze znajomą przetłumaczyć. I jeśli masz jakiekolwiek pytania w sprawie aktualizacji, pisz w komentarzu. Jeśli będę znał odpowiedź, na pewno postaram Ci się odpisać. Liczę na Twoją łapkę w górę, zasubskrybowanie kanału, a jeśli będą kolejne aktualizacje, na pewno zostaniesz o nich poinformowany, czy o kolejnych poradnikach, które będę nagrywał. Także łapka w górę, zasubskrybuj kanał i do usłyszenia.